Siema, siema ludzie, ja jestem Pan Kisiel i tutaj jest mój pierwszy filmik i pierwszy vlog. I mówiąc ten vlog o moim kanale. O moim kanale, tak? Czyli ten kanał będzie no kurde, jak to powiedzieć? Pierwszy film trudno, nie? Będzie no na vlogi, gry, kurde, jakieś kurde, Pan Kisiel gotuje, Pan Kisiel gotuje kisiel, kurde, no coś takiego, nie? No będą tam, no takie filmy, kurde, vlog na ubogo. No to jest taki vlog, taki kurde, krótki, na razie trwa 52 minuty, trwa tylko, kurde. No będą jeszcze film na przykład z ASG czy paintballa. Mam tutaj podróbę kamerki GoPro Hero. No, GoPro Hero podróba. Bo 1000 zł za kamerę. Pff, nie. Ta kamera kosztowała 200. Nie, nie jest to Go Cleaver. Tak, chyba najbardziej popularna podróba GoPro. Kurde, nie wiem, czy mnie słychać dobrze, bo nie mam mikrofonu dobrego. No, podróba, jeszcze powiększę wam. Jak chcecie. Dobra. To jest no, podróba GoPro. Patrzcie. No, tak. No, to nie jest jakaś reprezentacja tej kamery. Może kiedyś będzie. Tylko to jest taki vlog wprowadzający kanał, prawda? Taki króciutki vlog. Co to jest? No, powiększenie, bo ja nie mam dobrej jakości. Ja nie nagrywam z kamery, ja nagrywam z laptopowego programu Cyberlink Newcam. No to będą takie vlogi. No będą vlogi tam z gameplaye, wiadomo. Z Call of Duty czy tam, nie wiem, może Minecraftów nawet. Kurde, nie wiem, zobaczcie. No to siema. Siema i proszę subskrybować. Dobra, nieważne. Chyć za podłogę. Dobra, to ja się z wami żegnam. Bo zaraz będę tak fałszował, kurde. Kurde, będę tak fałszował. No to trzymajcie się i hejo, i Pan Kisiel. Będzie kisiel w gaciach. Lel.